Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj przyjrzymy się najmniejszemu zestawikowi z serii Harry'ego Pottera na falę na dwa tysiące dwudziesty rok. Zapraszam do oglądania. Secik super chociażby do zakupienia z, ze względu na te dwa patronusy, mold nowych patronusów, czyli Luny i Hermiony. Też tutaj jest fajny ten manekin śmierciożercy, numer zestawu siedem pięć dziewięć sześć sześć. Tył opakowania tak się prezentuje, możemy sobie tutaj strzelać w, tą, w tego manekina, otwierać przejście do pokoju życzeń i zasady Umbridge sobie tutaj zrzucać funkcją bawialną. Także sobie natnijmy opakowanie, a raczej podważmy. Dobra. I ogólnie zobaczymy też, ile będzie naklejek. Ścianki są tak cienkie, że zaraz mi się pudełko rozwali. A tego bym nie chciał. Dobra, jakoś się udało. No i mamy naklejki na pierwszy rzut oka. No w sumie nie są one tak duże, przez co będzie się je łatwo nalepiać, także może nawet nalepię wszystkie, bo myślałem szczerze powiedziawszy, że to będzie jedna naklejka na tym, a tutaj widać, że mamy dwa tylko takie małe części tych murków. Dobra, instrukcja składania oczywiście. No i dwa worki chyba, już nic więcej nie ma w środku. W pierwszym woreczku te elementy mi się podobają, takie fajne, transparentno-niebieskie. Tu już widać kawałek patronusa jakiegoś. Nie wiem, czy to królik, czy wydra. O, królik, czy tam zając. E, duża też płyta jeden na sześć. No i dużo elementów w kolorze tan, jakieś łuki, czy coś w tym stylu. W drugim już o wiele mniej elementów, ale mamy tutaj ten kapturek od śmierciożercy, a raczej jego manekina. Tutaj też mamy ten właśnie do strzelania i tu chyba mamy wydrę. Nie wiem, czy jest widoczna. O, super element. Nawet chyba bardziej mi się podoba niż ten drugi patronus. Torsik sam w instrukcji. Czy coś się znajdzie ciekawego. Od razu przejście do składania, a na samym końcu już Wam mówię.
Jak się bawić zestawem oczywiście. Tutaj mamy funkcje przedstawione. Reklamy zestawów. Jak na razie niedużo z nich mam, bo kupiłem ten i mogę wam powiedzieć, że ten też się ukaże na kanale, a, a raczej prędzej czy później. Prawdopodobnie wszystkie się ukażą, lecz na razie mam inne wydatki legowe. No i jeszcze chciałem wam pokazać, o, tutaj się ukryło, spis wszystkich elementów. Pyk i pyk. I tu mamy aż tych elementów cztery, także super, do jakiejś wody czy coś się użyje. Także co, ja sobie to składam i zaraz sobie to zrecenzujemy. Dobra, no i mamy secik już skończony, złożony. Około pół godziny składania, wydaje mi się, że przyzwoicie. Ogólnie części zapasowych mamy tyle. Nie są one zbyt ciekawe, wydaje mi się kilka różdżek, yy, jakiś płomyczek, tutaj też właśnie ta amunicja dla minifigurki Lego, jakieś piny, groszki. To są wszystkie części zapasowe. No i sobie teraz spójrzmy na figurki. A więc na początku oczywiście Harry Potter, bardzo ładny tors z takim krawatem w kolorach Gryffindoru, koszula pod taką jakby bluzą, trochę zafałdowania na tyle torsu, twarzyczka oczywiście z piorunkiem, którego, o, ledwo co widać. I z tyłu alternatywna, alternatywny wyraz twarzy, różdżka w kolorze ciemnobrązowym i ta amunicja. Zaraz wam pokażę, jak ona działa. Hermiona, też taki uniform Gryffindoru, z tyłu alternatywny wyraz twarzy, taki trochę zdenerwowany. Różdżka w innym kolorze, te włosy też mi się kojarzą z serią Indiana Jonesa. I oczywiście jej patronus, czyli wydra, która moim zdaniem prezentuje się lepiej niż sam zając. Bardzo ładny patronus. Luna. Tutaj mamy niebieski kolor, to Ravenclaw. Z tego co dobrze pamiętam, ale tak mi się wydaje. Od tyłu buźka taka zdziwiona, fajna naprawdę wyraz twarzy. Różdżka w takim bardziej jasnym kolorze brązu i patronus to oczywiście zając. Trochę te uszy takie trochę przerośnięte mi się wydają, chociaż nie jest źle. Tutaj mamy stół dodatkowo na górze, bo tutaj mamy po prostu molda, z którym nic nie możemy zrobić, tylko przypiąć na podłoże. Teraz taki mniejszy, jakby tablica ogłoszeń Cedrika widać. Widocznie jakieś powiadomienie, że y, oczywiście o jego śmierci, y, która została, która była w filmie oczywiście w Czarze, w Czarze Ognia.
No bo ten zestaw przedstawia jakby scenę z Zakonu Feniksa, dlatego jest to chronologia zachowana. No i mamy też śmierciożercę w postaci takiego oto manekina do ćwiczeń. Fajny tors z takim właśnie do celowania rzeczą i zobaczmy, czy to działa. Sobie raz testowałem i rzeczywiście to mocno szczela. Czy mi się uda? No, nie udało się, jeszcze raz spróbujemy. Jak się uda, to będzie fajnie. O, widzicie, można go sobie normalnie przewrócić i on sobie stoi na takich tutaj kółkach od dołu i z tyłu ma taki element podtrzymujący, że się nie przewróci. Także wydaje mi się, że te rzeczy możemy sobie odłożyć na bok. Jeszcze Wam pokażę takie porównanie fajne, jak się prezentują wszystkie patronusy, jak na razie dotąd, które LEGO wprowadziło do produkcji. To jest oczywiście patronus Harry'ego z zestawu z roku wcześniej. Te są oczywiście bardzo małe, no ale skala mi się wydaje, że jest zachowana tych zwierząt. No i ostatnią rzeczą jest sam pokój życzeń, a raczej jego fragment tak właściwie, albo nawet ściana. Te elementy mi się mega podobają. Też fajnie są tutaj te jakby gzymsy, czy też zdobienia na górze zrobione, mi się naprawdę to bardzo podoba. Zobaczcie, tutaj te zaokrąglenia i takie. Też mi się bardzo te drzwi podobają, takie fajne, drewniane, przyokrąglone i jak widzicie nie ma wyjścia, ponieważ można sobie je odsuwać. Zaraz Wam je pokażę od tyłu. Tutaj jak się to naciśnie, to też jest jakaś pewna funkcja w tym ukryta. Ogólnie ładny kominek, to nie jest nadruk, tylko naklejka oczywiście. Już chciałem się tutaj pokusić o powiedzenie, że to jest nadruk, ale tak nie jest niestety. Tutaj mamy dziury na piny do podłączenia jakby no, kolejnych części Hogwartu, które LEGO nam zaproponowało w swojej produkcji. No i z tyłu mamy tutaj jakieś ogłoszenia. Dolores Umbridge oczywiście. Na przykład jak, że wszystkie produkty Weasleyów są zakazane w szkole i jeszcze trzy inne. Tutaj mamy też właśnie fajnie, że każda jest inna, no i e, nawet można doczytać się, co jest dokładnie zakazane i mamy numer każdego z zakazów jakby. I od tyłu mamy właśnie tutaj na takim czymś zamontowane przejście przesuwne. Najlepsze jest to, że w tą stronę się już nie da dalej przesunąć, ale w tą też się nie da dalej. I tak jak w tą, może i teraz wam to pokażę, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. Zobaczcie. Mamy tutaj zastosowane takie dwie, taki element po prostu, który jak przesuwamy w tą stronę, to nam blokuje i w tą. No i oczywiście od góry jeszcze jest podtrzymywany tym elementem, przez co wszystko ładnie chodzi.
Naprawdę fajne. No i te zakazy, tak jak to w filmie było, można je oczywiście zniszczyć. Sami zobaczcie. I sobie one spadają, a działa to w taki sposób, że jak naciskamy ten przycisk, a raczej tutaj w kominku tą wajchę, to to spada. I teraz bym chciał wam to pokazać, jak to jest zrobione też. Chociaż to będzie już trudniejsze, wydaje mi się. O! Dobra, mamy to. A więc tu mamy po prostu tak wsunięty taki klocek. Coś takiego po prostu wsunięte w dziurkę od studa i to tam się luźno trzyma, ale jak tym już zahaczymy i potem sobie będziemy wpinać nawet. Zobaczcie, to się po prostu... Chwilę, bo źle przypiąłem. O! To się po prostu jakby tak wypycha, ale jest to ciężko podważyć w drugą stronę, tak jak mówiłem, tutaj ledwo co podważyłem, także jest to przemyślane i nie powinno pójść nic nie tak. Także ogólnie zestaw kosztuje katalogowo dziewięćdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że no jest to licencja, no ale za taką cenę to jednak trochę wiele. Na pewno bardziej mi się ogólnie podobał sam zestaw e, z Patronusem, bo tam było dużo drzewek, fajne liście były, sam Patronus, dwie figurki dementorów. Tutaj też nie ma jakiejś tragedii, no ale jednak, chociaż nie wiem, trzy figurki niby też jest spoko, tam były cztery. Sami ocencie, ja to oceniam gdzieś tak ten zestawik na takie dziewięć, może na dziesięć, czegoś mi tutaj brakuje, też szkoda, że na przykład te prawa Dolores Umbridge nie zostały nadrukowane. Także mówię, dajcie znać, co tam myślicie o tym zestawie w komentarzu. Ja szykuję dla Was teraz taką trochę większą recenzję, też trochę klimatów świątecznych będzie wprowadzonych na kanał w najbliższym czasie. Także co? Wydaje mi się, że wszystko powiedziałem. Także do zobaczenia. Cześć!